Witam na moim kanale. Dzisiaj znajdujemy się w miejscowości Ayutthaya, gdzie aktualnie mieszkam. I będziemy jechać na nieduży festiwal rockowy. Dostałem zaproszenie od mojego kolegi z Tajlandii, więc zobaczymy, jak się prezentują tajskie rockowe, metalowe zespoły. Sam jestem ciekawy, bo jak do tej pory jedyne zespoły, które widziałem, które obracają się w tym gatunku, to były zespoły coverowe, jakich jest od groma w Tajlandii, bo jak wiadomo, masa Europejczyków czy Amerykanów przyjeżdża tutaj zawsze na wakacje, więc jest duży popyt na zespoły coverowe, które grają zachodnią muzykę. Natomiast z takich zespołów typowo tajskich, które grają rocka czy metal, za wiele nie słyszałem, więc sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. No i jedziemy do miejscowości Nonthaburi. Jest to miejscowość, dawniej to była prowincja, oddzielne miasto, natomiast teraz można to uznać za część Bangkoku, bo jak każda wielka metropolia, również i Bangkok pochłania wszystkie miejscowości, które są niedaleko. Dobra, to jedziemy. Właśnie przyjechaliśmy, jesteśmy na miejscu i zaraz będziemy wchodzić do środka.
Kiedy wchodzimy do sali, pierwsze, co się rzuca w oczy, to to, że cały obiekt jest klimatyzowany. I szczerze mówiąc, jeżeli wchodzisz tam w krótkiej koszulce, to naprawdę czasami może tak przydmuchać, że potrzebujesz bluzy. Co jest zresztą świetnym rozwiązaniem, bo jak wiadomo, w Tajlandii jest bardzo gorąco i w takim pomieszczeniu byłoby nie do wytrzymania, jeśli nie byłoby klimatyzacji. Więc świetne rozwiązanie.
หากลองคิดดูสิ่งที่อยู่ก่อนจะทิ้งไปจากวันนี้จะไม่เสียใจ อาจไม่เคยอยู่ในสายตา เหมือนเธอไม่รู้ว่ากำลังหายใจ หากลองคิดดูสิ่งที่อยู่ จากวันนี้จะไม่เสียใจ ว้าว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 ขอบคุณครับ โอเคทุกคน
Teraz to, co widzicie i słyszycie, to wokalistka i liderka zespołu Ornari. To zespół, który najbardziej przypadł mi do gustu dzisiejszego wieczoru. Ale niestety, o ironio, sama liderka nie jest najlepszą wokalistką. Jej koledzy z zespołu prezentują znacznie wyższy poziom i po prostu ratują muzycznie ten cały zespół, natomiast wokalistka jest niestety średnia. No szkoda, mógłby być znakomity zespół, a tak jest po prostu dobry.
ความสุขมากมาย ผู้คนหลากหลายนอนเรียงราย
Teraz słyszycie zespół Loso, bardzo popularny w Tajlandii, nie tylko wśród fanów rocka. Jeżeli jest jakaś tajska impreza, to zawsze ich piosenki lecą. To jest coś takiego jak u nas T-Love, takie lekkie dinozaury rocka. Większość tych zespołów powstała na przełomie lat 80., 90., więc to byli pionierzy, którzy wprowadzali muzykę rockową do Tajlandii. Stąd ich wielka popularność do dnia dzisiejszego. Proste granie, 4 akordy, ale na imprezę w sam raz. A teraz widzicie ostatni zespół tego wieczoru, SMF, klasyczny heavy metal, hard rock. Według mnie chyba najfajniejszy zespół, najbardziej profesjonalny zespół dzisiejszego wieczoru. Mieli świetnego reżysera dźwięku, bardzo dobre brzmienie, wszyscy grali świetnie, wokalista dobrze śpiewał. Widzimy inspirację typowym zachodnim heavy metalem. Wokalista nawet wygląda trochę jak Ozzy, więc naprawdę dobrze się bawiłem.
เธอมันคือดังแดดรู้สว่าง
Jakie są moje wrażenia po całym koncercie? To, co mogę powiedzieć na pewno, to niesamowicie przyjazna atmosfera. Tajowie bardzo dbają o to, żeby szanować twoją strefę komfortu. Nawet jeżeli stoimy w tłumie, w gęstym tłumie, to widać, jak ludzie starają się ciebie nie dotknąć. Ja nie byłem szturchnięty ani dotknięty praktycznie ani razu, pomimo tego, że byłem w środku tłumu podczas tych wszystkich koncertów. Druga sprawa to picie alkoholu. Oczywiście na zewnątrz można było kupić piwo,
Piwko to jest jak rosół.
ale nieliczni tylko pili, a jak pili, to jedno, maksymalnie dwa piwa. Jeśli miałbym strzelać, to jak widziałem tłum, to może 5% ludzi w ogóle kupiła to piwo. Picie alkoholu nie jest kulturą Tajlandii po prostu, tak? Tam jednak jest większy nacisk na jedzenie. Więc to też się przekłada na zachowanie oczywiście ludzi, ale nawet pijani Tajowie, bo takich też oczywiście widziałem, nie są w ogóle agresywni. Tak więc na pewno na plus wielkie skupiska ludzi, Tajów, można się świetnie bawić i czuć się totalnie bezpiecznie. Nieważne ile masz lat, w jakim wieku jesteś, jakiej jesteś płci. To jest na pewno coś, co odróżnia wielkie koncerty. A byłem na różnych, bo sam jestem muzykiem. Byłem na wielkich koncertach, średnich i małych w Europie czy w Polsce oczywiście. Zazwyczaj w tłumie na wielkich koncertach trafi się jeden czy dwóch debili, którzy coś robią. Tu mogę wtrącić. Pamiętam jeden koncert, to był koncert Mars Volty na Openerze w Gdańsku czy Gdyni, już nie pamiętam gdzie to było. I słuchajcie, staliśmy przy barierkach, czekamy na ten koncert. Stoi przede mną grubas, stary grubas. I otoczeni jesteśmy przy samych barierkach, no świetne miejsce, tuż przy scenie. I słuchajcie, jemu było szkoda wpuścić kogoś w to miejsce, a chciało mu się do łazienki. Wiecie, co on zrobił? Słuchajcie, przez barierki zaczął szczać. Przed nami zaczął szczać.
Najpierw się spocił, potem się zeszczał.
Takie zachowanie. Byliśmy świadkami takiego zachowania, nie? Przy wszystkich ludziach. Ludzie mówią, co ty robisz w ogóle, człowieku? A on nic, po prostu zeszczał się perfidnie za barierki, stojąc dalej w pierwszym szeregu i miał to w dupie.
Więc no, coś takiego tutaj by nie przeszło totalnie. Oczywiście ja nie mówię, że tacy są ludzie, tylko mówię, że zawsze w tłumie, na dużych koncertach, których bywałem w Europie, zawsze jakiś jeden debil się znalazł. Natomiast tutaj tego nie zauważyłem. Większość Tajów wszystkie śmieci, które mieli ze sobą, też posprzątała. 23:30 koncerty się skończyły, wszyscy grzecznie do domu, żadnej agresji. Wszyscy super przyjaźnie nastawieni, więc niezależnie w jakim wieku jesteś, możesz iść na taki koncert i będziesz się świetnie bawił. I co do kosztów. Impreza trwała mniej więcej od 18 do 23:30. Kilka koncertów, kilka zespołów. Miałeś bransoletkę, możesz wchodzić, wychodzić kiedy chcesz, jest łazienka obok, naprawdę komfortowe warunki. 1500 batów to jest około 180 zł, więc myślę, że jak na taką imprezę zespoły klasyczne, to są znane zespoły w Tajlandii, to nie są amatorzy, więc jak najbardziej taka cena i taka organizacja bardzo mi się podobała, więc jeżeli będziesz miał okazję kiedyś pójść na coś takiego, to jak najbardziej zachęcam. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się.